O, kto tu się dobija o tej porze? Powaliło tego kogoś, no nie, rozwalę tego Alka. Co ten Alek sobie wyobraża, żeby przychodzić do mnie o 24? Tego już mam dosyć. Normalnie za dużo razy do mnie przychodzi o tej godzinie. Ja go teraz normalnie, nie wiem, zamknę w piwnicy i będzie tam spał. Nie będzie u siebie w domu. Albo, czekajcie, nie, to nie jest Alek. To są villagerowie. A co oni chcą ode mnie? Powaliło im się coś z godzinami, czy o co chodzi? Czekajcie, światełko zapalę, otworzę im drzwi, a wy otworzycie łapeczkę w górę. Idziemy na taki układ? Dawajcie wszyscy razem. Klikajcie łapeczki w górę, a ja otwieram drzwi i dowiemy się, czego chcą ode mnie villagerowie. Pewnie jakieś pomocy. Także 3, 2, 1, klikajcie łapeczki. Ja otwieram drzwi i witam pana villagera. O co chodzi? Zabieramy cię ze sobą, już nikomu nic nie zrobisz za mną. Proszę pana, to jakaś pomyłka. Ja jestem Sebek, ja mieszkam na Smilandii już kupę lat. O co chodzi? Co nie, co nie? Ej, ten villager jest jakiś dziwny. Ej, pcha mnie, pcha mnie! Zostawcie mnie! Zostawcie mnie! Wszyscy proszę mnie zostawić. Ej, co oni mi robią? Pchają mnie! No nie, no nie, no nie, no co, o co chodzi? O co chodzi? Panie villagerze, ja nic nikomu nie zrobiłem. Ile tych villagerów w ogóle jest? 6? Dobra, nie będę się im sprzeciwiał, ale nie wiem, o co im chodzi. Może mnie prowadzą do SmileSlowa. Proszę pana, proszę pana, ale o co chodzi? Pan mi wytłumaczy, co ja zrobiłem? Przecież ja nic nie zrobiłem. Tu mieszka mój brat. Mam do niego iść? O, dzwoni do SmileSlowa. Dobra, to dziękuję za odprowadzenie, ja już sobie pójdę. O, tak, wchodzimy sobie normalnie tutaj i idziemy, on też pewnie śpi. O, właśnie. SmileSlow, słuchaj, ma jakieś gości masz ogólnie? Ja ich tu nie zapraszałem. Do mnie przyszli i napisali mi... O, mam mieczyk, tak jest, SmileSlow, pogoń ich, pogoń ich, niech idą do domu, niech idą do domu, pogoń ich, pogoń ich. Ej, dobra, już, uspokój się, uspokój się. SmileSlow, zostaw ten mieczyk, oni się robią coraz bardziej agresywni. Proszę pana, już idziemy, proszę nam nic nie robić. SmileSlow, chodź, może pójdziemy. Pójdziemy i zobaczymy, o co im chodzi. Może oni potrzebują tak naprawdę pomocy. Nawalają nas tutaj 6 villagerów, nas jest 2, my sobie z nimi nie poradzimy. A czekajcie, gdzie oni poszli? Oni gdzieś zniknęli? Gdzie oni są? SmileSlow. A nie, tu jest gościu, dobra. Proszę pana, o co chodzi? O co chodzi? Gdzie mamy iść? Co on odwala? Ej, on chodzi tak szybko? Jak on zasuwa? Dobra, pojawili się inni. Nie wiem, co tu się zadziało, ale chyba jakiś lag był po prostu na Minecrafcie. Idziemy za villagerami. Nie wiem, o co chodzi, ale się zachowują jakoś dziwnie. Teraz jakby uciekają. SmileSlow może by uciekł od nich, co? Może już nie idziemy za nim.
Dobra, żartowaliśmy, już idziemy. <laughs> Idziemy, idziemy. Ale czekaj, panie villagerze, panie villagerze, mam prośbę, bo doszły mnie słuchy, że widzowie jeszcze subika nie zostawili na moim kanale, a to powinno się zmienić. Dobijamy milion subskrypcji, a jak już wiecie, jeżeli wciśniecie wszyscy, no to dobijemy szybko, a jeżeli nie wciśniecie, no to będziemy cały czas na tym samym poziomie, także klikajcie, jeżeli możecie. A my, panie villagerze, dokąd zmierzamy? W tą stronę? Przecież tam nic nie ma. A nie, czekajcie, coś powstało, jakieś takie, nie wiem, dwa domki jakieś z jednego bloku, z jednej szerokości bloku? O co chodzi? O, i są jakieś doły. Dziwna sprawa. Tam w ogóle bogaty taki villager mieszka. On nad tymi villagerami ma władzę, ale przecież on by tego nie zrobił. Tu jest jakaś dziura. Tutaj też jest jakaś dziura. Co to jest za dziura? Proszę pana, o co tu chodzi? Ej, czy to jestem ja? Halo, dlaczego ja mam połamane kości i jakąś dziwną czarną twarz? O co chodzi? SmileSlow, a co tam jest w tamtej dziurze? O co chodzi? Co tu jest? SmileSlow, o nie! Panie villagerze! Co pan? Oszalał pan? Oszalał pan? Co pan zrobił? Zepchałeś pan mojego brata! Na dół, nie! O, ale się w głowie kręci, co jest grane, gdzie ja jestem, co ja robię? Halo, Sebek? O, żyję, żyję, nic mi nie jest, tak jest, udało się! Ale dziwny miałem sen. Czekajcie, czy to ja leżę? Ej, o co chodzi? O nie, zostałem duchem! Jestem duchem! Nie! Nie, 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 ja nie chcę, ja nie chcę, ja padłem, ja padłem. Nie, no, jestem w szoku, jestem w totalnym szoku, nie wiem, co się stało, słuchajcie, ale chyba spadłem z góry i zostałem duchem, niestety zginąłem. Ciekawe jak SmileSlow, czekajcie, do niego podejdę. W ogóle, dlaczego mój duży skin, jakiś straszny, jest położony w tym grobie i jesteśmy zamurowani? Czekajcie, spróbuję jakoś stąd wyjść, czy dam radę? Hop, o, dałem radę, poradziłem sobie, dobra, a sprawdźmy, co u SmileSlowa. Teraz normalnie ja mogę przenikać przez ściany, słuchajcie. O, jestem pod ścianą i normalnie jest tu SmileSlow, tylko gdzie jest jego duch? SmileSlow! Halo! Jest SmileSlow mały I jest duży SmileSlow straszny. Ale nie wiem, o co tutaj chodzi. Dlaczego villagerowie mieli zakopane dużego, strasznego Smileslowa, a teraz nas zrzucili? Co my im zrobiliśmy? Dlaczego oni tak zrobili? Tylko musimy jakoś przywołać Smileslowa. Dlaczego on nie został duchem? SmileSlow! Halo! Halo, wstawaj! Wstawaj, SmileSlow, halo! O, wstał! Udało się! Też jest duchem tak jak ja! Siema, siema, ty, słuchaj, słuchaj. Ci wredni villagerowie nas zepchali, a my odrodziliśmy się jako duchy i normalnie nie mamy serduszek, słuchajcie. Czyli to znaczy, że my będziemy mogli teraz więcej, czy o co chodzi? Ja w sumie nie wiem. Ty, a spróbujmy teraz wylecieć i gdzieś dolecieć, nie wiem, do villagerów. Zrobił się dzień normalnie, już mamy dzień na Smilandii. I słuchajcie, gdzie są ci wredni villagerowie, co nas zepchali? My możemy przez mury, przez ściany przelatywać. Patrz, tutaj dwóch villagerów śpi. SmileSlow, gdzie jesteś? Halo? Nie widzę Smileslowa. O, tutaj lata, tutaj lata. Ty, słuchaj, słuchaj, musimy sobie sprankować tych wszystkich villagerów. Dziwna ta sytuacja, ale są tutaj villagerowie, którzy nas zepchnęli. A słuchajcie, my jesteśmy duchami. Ciekawe, czy oni nas widzą. Podlećmy i zobaczmy, czy oni będą mieli jakąś reakcję. O, tu są ci villagerowie, czekajcie, pokażę się im. I czy oni mnie widzą? Nie widzą mnie! <laughs> Ej, patrzcie, nie widzą mnie! Jestem jako duch i mnie nie widać. O, wchodzą teraz sobie do jakiegoś mieszkanka, a tu jakiś villager śpi i ma kibel obok. Patrzcie, mogę sobie usiąść jako duch na kiblu i sobie będę siedział koło villagera. Piardnę mu jeszcze, czekajcie. Piardniemy mu. Cyk. O, słyszeliście? Słuchajcie, słuchajcie. I... No, no teraz, mocno. O, to było mocne. To było naprawdę mocne, dobra. Zagazowałem mu tutaj, on sobie śpi, a my wychodzimy. Wychodzimy, normalnie drzwi się otwierają, duch sobie otwiera drzwi. A gdzie są ci villagerowie? Gdzie oni poszli? Musimy zrobić na nich jakiegoś pranka. SmileSlow, słuchaj, musimy coś wymyśleć. Skoro już jesteśmy duchami i nic nie da się zrobić, żebyśmy ożyli, no to musimy coś zrobić z villagerami, jakiegoś dobrego pranka. Tylko jakby ich tutaj sprankować? Ty masz jakiś pomysł? Damy TNT albo coś? Czekajcie, zobaczymy, czy mamy ekwipunek. I rzeczywiście, tak jak na trybie kreatywnym, normalnie mamy ekwipunek, słuchajcie. Możemy wziąć dynamity i wszystko inne. Czekajcie, krzesiwo też, krzesiwo jak się nazywało? Tu jest po angielsku, nie pamiętam jak krzesiwo, dobra, mam. O, dobra, cyk. Idziemy postraszyć villagerów, patrzcie, przed nimi nagle coś wybuchnie. Ej, villager, villager, mam coś dla ciebie. Czekajcie i rzucamy teraz! Po! Ulu wywaliło! Jo, ej, villager nie wie, co się dzieje, on myśli, że to z nieba spadło. Patrzcie, ogląda się. On nie wie, co jest grane, ci też w szoku są.
Jo! Ej, to było dobre, to było genialne. Dobra, gdzie jesteś, SmileSlow? Halo? A tu jest, dobra. Ty masz jakiś pomysł, co by tu z nimi zrobić? Nie chcę im niszczyć wioski, ale w sumie to na to zasłużyli, skoro oni nas pochowali w tym miejscu, słuchajcie, zrzucili nas na dół z niewiadomych przyczyn, nawet mi się nie wytłumaczyli. Napisali mi na tabliczce, czekajcie, idziemy zobaczyć w ogóle, co oni napisali na tabliczce, bo już nie pamiętam. SmileSlow, chodź tutaj ze mną do domu. W ogóle możemy teraz obserwować jako duchy Alka, Patty, SmileSlowa nie, bo on jest ze mną jako duch. Liwię możemy zaobserwować. Ej, dobra, ja już mam pomysł. Zostawimy na razie w spokoju tych villagerów. Zobaczymy tylko, co oni mi tu na tablicy napisali. Zabieramy cię ze sobą, już nikomu nic nie zrobisz. Za mną. A, czyli oni myślą, że ja coś komuś zrobiłem i dlatego oni to nam zrobili. Czyli wepchali nas po prostu do tej dziury. Dziwna sprawa, ale tam jeszcze duży Sebek leżał, jakiś groźny, ale to nie byłem ja. Ale wiecie co? Idziemy do Liwii. Idziemy do Liwii i ją sprankujemy normalnie. Dawajcie, tutaj sobie podlecimy i wlecimy do jej domu, zobaczymy, co ona robi. Dawaj, SmileSlow, wchodzimy tu. Normalnie zobaczymy, co ona robi. SmileSlow, dawaj! Wlatujemy tutaj i zobaczymy. Drzwi na początek otworzymy. O, elegancko sobie wchodzimy i jest Liwia, zobaczcie. Gotuje sobie coś. O, gada coś sobie. Jest, słyszymy ją.
Dobra. I ciasto jest.
Okej, słuchajcie, my jesteśmy jako duchy i ona chyba nas nie widzi. Nie, na pewno nas nie widzi, bo by już nas komentowała. Stoję normalnie koło niej, przeszła przeze mnie. Patrzcie, ja jako duch mogę przechodzić. Ja, ej, to jest genialne.
Dobra.
Ciasto sobie zrobiła, dawaj ją sprankujemy.
Oj, tościki.
Ej, SmileSlow, zjemy połowę ciasta. Dawaj, dawaj, 3, 2, 1, am, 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 am. Dobra, tyle zostaw, tyle zostaw.
No i to jest idealne ciasto na dzisiaj.
<laughs>
Ej! Co się stało z ciastem?
Zjedzone ciasto, zjedzone ciasto, jak to jest genialne, ja chcę już do końca życia zostać duchem, nie?
Kto mi zjadł ciasto?
No kto, no kto, ale szkoda, że ona nas nie słyszy. Byśmy ją sprankowali inaczej, ale zobaczcie, wkurzyła się i wyszła na zewnątrz zobaczyć, czy ktoś u niej był. A tu drzwi były otwarte, normalnie by zostawiliśmy, nie zamykaliśmy i szuka teraz kogoś normalnie przed jej domem.
Kto tu jest?
Dobra, zjemy jej resztkę ciastka.
Cały dzień piekłam to ciasto.
Ciasta, zjemy resztkę, resztkę, już nic nie ma.
<laughs> Gdzie? Gdzie? Gdzie się podziało ciasto?
O, biedna, się zasmuciła, a teraz w ogóle nie ma ciasta, zjadłem całe.
Co? Co? Gdzie to ciasto?
<laughs> Ej, a dawaj.
Kto sobie takie żarty robi?
Zabierzemy jej teraz mikrofalę, weźmiemy toster i weźmiemy czajnik.
Halo?
Patrzcie, teraz nic nie ma na szafkach. Ona... Ciekawe, czy się skapnie.
Dobra.
Ale na pewno się skapnie trzy rzeczy.
Zdążę jeszcze zrobić nowe.
O, będzie robiła nowe.
Muszę tylko zagotować teraz ciepłą wodę.
Ej, nie ma czajnika. <laughs>
Gdzie jest mój czajnik? Gdzie ja go wsadziłam? Tu?
Pewnie ma jakieś zaniki pamięci, słuchajcie. I nie wie, gdzie postawiła czajnik. Nie, żartuję, to ja to wziąłem.
Gdzie ja go położyłam? Gdzie ten czajnik jest?
<laughs> SmileSlow, dawaj teraz ty coś wymyśl. Dawaj, ja sobie popatrzę i zobaczymy, jak SmileSlow sprankuje. O, wylewają coś toksycznego, zielonego. O ja, ej, to było grube, to jest grube.
Ej! Co się dzieje?
Jo, co SmileSlow zrobił, rozlał coś tu zielonego.
O nie, moja kuchnia!
No to łazienka z góry przecieka?
<gasps> Ona myśli, że to z kibla leci, a przecież tu łazienki nie ma, tu jest łazienka. A w sumie mogła pomyśleć, że to z kibla, ale kibel ma normalnie wodę, wszystko <laughs> działa.
Ej, co jest?
Ej, może jej komputer wezmę.
No nie, muszę dzwonić po hydraulika.
Dobra, wiecie co? Wezmę jej sobie komputer, wezmę drugi monitor i trzeci monitor i teraz komputer zostawię, a monitory pozabieram, zobaczymy, jak na to zareaguje. Albo wybuch zrobimy? Nie, szkoda domu, wybuchu nie robimy.
Kurczę, gdzie jest mój telefon?
O, szuka telefonu.
Dobra, napiszę maila. Co?
Maila napiszę bez monitorów. <laughs>
Gdzie mój komputer? No nie, zaraz się wkurzę.
Ma jeszcze laptopa, ale dobra, zostawię go.
Halo!
Słuchajcie, oddam jej to, bo ona musi też filmiki nagrywać tutaj, to normalnie odstawimy komputer elegancko i patrzcie, teraz zobaczymy, co ona zrobi.
Kto tu jest? Pokaż się!
Ej, to jest genialne. Bycie duchem jest naprawdę przekozak, przekozak. Ja już zostaję do końca życia.
Co?
Chociaż nie, no nie wiem, jak się odmienić mam normalnie. Dobra, zamurujemy już jej to, żeby to nie leciało, bo to jest jakaś, nie wiem, dziwna substancja.
Skąd to się tu wzięło?
To jest majster rozlał, to było za grube, ma całą kuchnię zalaną. Ja jej to naprawię, ja jej to naprawię, będę bohaterem. Elegancko, naprawione, naprawione. Patrzcie, zanika sobie. Ciekawe, czy będzie szczęśliwa, czy nie?
Co się tu w ogóle dzieje? O co tu chodzi dzisiaj?
Ona nie wie, co się dzieje, w szoku jest, w szoku jest. Dobra, SmileSlow.
Może to sen? Może to mi się śni?
SmileSlow, zostawmy ją w spokoju, chodźmy do Alka, raz, dwa, jeszcze Alka sprankujemy i wtedy będziemy myśleć, jak się odwrócić z tych duchów. O, zamknąłem SmileSlowowi drzwi. Dawaj, wychodź, wychodź. W ogóle możesz przelatywać przez ściany, patrz. Robisz coś takiego, coś takiego, przelatujesz przez ścianę i normalnie jesteś dalej. Nie musisz przechodzić drzwiami, nie drzwiami, tylko możesz sobie przelatywać. Dawaj, idziemy teraz do SmileSlowa, biegniemy jak najszybciej, w sumie to lecimy i sprankujemy Alka. Ciekawe, co on robi. Także SmileSlow, chodź, wchodzimy do Alka. Wlećmy tam na szybko, go poszukajmy. Cyk, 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 może jest u góry. Tutaj czy on jest? O, światełko sobie włączyłem. I normalnie sobie siedzi przed komputerem. Możemy go sprankować. Patrzcie, nawilżacz mu chodzi normalnie, ma nawilżacz powietrza. No, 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 tylko tam ognisko mu się pali? A nie, dobra, to ten. Komputer mu zostawimy. Czekajcie, on gdzieś tutaj poszedł. O co chodzi, gdzie on idzie? Na balkon wychodzi? Dziwna sprawa. Dobra, może mu rozwalmy, czekajcie, buty. O, tu ma szafkę z butami, z ciuchami. Rozwalmy mu to. Cyk, cyk, cyk. Tu miał... Co jest grane? On miał tu noże w szafce? Dziwna sytuacja. Dobra, na razie nie będę wnikał. Porozwalam mu te szafki. Tu jeszcze miał nóż. Co jest grane? Nie mów, że tutaj też będzie. Czekajcie. Cyk. No, no chcę to rozwalić. Halo, halo. O, dobra, teraz. I kolejny nóż. Ej, po co mu cztery noże były? Dziwna sytuacja. Nie wiem, ale rozwaliłem mu tu szafki, tylko on gdzieś chyba stąd poszedł i mnie nie widzi. O, tutaj jest, na siłowni. Mogłem mu na siłowni rozwalić, ale dobra, rozwaliłem mu szafki tutaj, o, normalnie. A tu co to są za ślady?
Ej, jakiś ketchup porozlewany? I te noże? Dziwna sprawa. Muszę się temu bliżej przyjrzeć, póki jestem duchem. Ale zobaczmy, co on tutaj kombinuje. A weźmy mu, rozwalmy blok na przykład pod nim. Zobaczmy, niech zleci, może się przestraszy. <laughs> O, w szoku jest. Ej, poszedł, ucieka. Ucieka. Nie wie, co się dzieje. Dziwna. Gdzie on pójdzie? Schodzi, będzie uciekał na dół. Patrzcie, uciekł! Poszedł na dół do piwnicy. Dobra, tam za nim nie idziemy, słuchajcie. Tylko pytanie... Słuchajcie, zostaliśmy duchami, nie? Niby jest fajnie, możemy poprankować i w ogóle, ale jak my teraz odcinki normalnie dla was będziemy nagrywać? Co, będziemy cały czas prankowali? Nie, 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 tak być nie może. Musimy zrobić coś innego, musimy się jakoś... Może woda nam pomoże i zostaniemy normalnymi. Czekajcie, wskoczę i... Nie, dalej mogę latać, dalej jestem duchem. To nie pomaga. Dobra, widzowie, mam nadzieję, że wy coś wymyślicie i napiszecie w komentarzu, a my to zrobimy i zobaczymy, czy to nam pomoże. Także czekamy na wasze komentarze. Pamiętajcie, że odcinki są codziennie i nie zapomnijcie wbić na mojego Instagrama, jak i na mój drugi kanał na YouTube. Wszystkie linki macie w opisie. Także serdecznie was zapraszam, ja się z wami żegnam. Widzimy się jutro. Pa, pa! A my z państwem musimy znaleźć to rozwiązanie, jak się odmienić, bo ja nie mam pojęcia. A ty? Wiesz coś, jak się odmienić? Nie. No to mamy problem.